Bytów, browar kaszubski, piwo Kaszub Lager. Zobaczymy, jak smakuje. Prezent od żony na Dzień Mężczyzny. Jak widzicie, złociste, piana drobnopęcherzykowa nawet się utrzymuje. Zobaczymy, czym to się je. W zapachu słodowe. Wydaje mi się, że lekko chmielowe. A jak smakuje? Dalej utrzymuje się ten posmak słodowy. Wydaje mi się, że jest lekko chlebowy taki posmak. No, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Goryczka delikatna, ale też lekko kwaskowate. Do wypicia.